Witam serdecznie dzisiaj po południu. Trwa załamanie na rynku. Patrz na to, to jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I naprawdę zachęcam do tego, żeby zapisywać się na darmowe wydarzenie, które będzie miało miejsce wkrótce, czyli na X T B Investing Masterclass. Tam na dole jest do tego w opisie specjalny link. Zaczynamy!
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski X T B. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą między innymi z platformy X-Station pięć, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak.
Trwa załamanie na rynku. Patrz na to. Naprawdę to, co się teraz dzieje, ostatni raz obserwowaliśmy w marcu. Pamiętamy, jaka była wtedy ogromna zmienność. Na pierwszym wykresie, który jest w tle, bardzo ładnie widać, jaka jest teraz ogromna zmienność na amerykańskich obligacjach. I to teraz załamanie rentowności amerykańskich obligacji to jest to, na co naprawdę warto patrzeć, ponieważ już będzie to i już rzutuje na praktycznie wszystkie inne klasy aktywów. Ale na samym początku, zanim przejdziemy do analizowania tego, co się dzieje, rzut oka na ciekawą ankietę, która została przeprowadzona. I jak widzimy, pięćdziesiąt jeden procent oczekuje respondentów, że będzie jednak wzrost rentowności amerykańskich obligacji, a tylko trzydzieści dziewięć procent respondentów uważa, że szczyt rentowności został osiągnięty, więc nie ma przewagi tych, którzy uważają, że te spadki, że to załamanie amerykańskich rentowności obligacji będzie trwało. Co jest także interesujące, w tej ankiecie zostało zadanie, zadane pytanie, kto pierwszy obniży stopy procentowe i wynik upadł na E C B, że to E C B ma pierwszy obniżyć stopy procentowe. No i który będzie, jaki czynnik będzie najważniejszy w następnych miesiącach, który będzie prowadził do zmian na amerykańskim rynku długu i wynika z tego, że respondenci typują politykę fiskalną, więc my także będziemy się przyglądać temu, ponieważ załamanie na rynku obligacji, które teraz obserwujemy, które trwa już od kilku godzin, myślę, że należy rozpatrywać pod kątem analizy międzyrynkowej i właśnie w tym kontekście będziemy to teraz rozpatrywać. Jak wiecie, po wczorajszej decyzji Banku Centralnego, czyli Fedu w sprawie stóp procentowych, zacząłem moje wystąpienie od analizy krzywej dochodowości i właśnie na tym także należy się skupiać w pierwszej kolejności. Wtedy, dziesięć minut po decyzji Fedu, przesunięcie względem poziomów z końcówki października wynosiło około dwanaście trzynaście punktów bazowych. Teraz, na samym początku nowej sesji w Stanach Zjednoczonych jest to aż dwadzieścia pięć punktów bazowych i ta przestrzeń ewidentnie się zwiększa. Dlatego też załamanie na rynku amerykańskich obligacji, jeżeli chodzi o rentowności, bardzo ładnie jest obrazowane na tym następnym wykresie, niesie za sobą swoje potężne konsekwencje. Jak zobaczymy, jak zachowują się ceny, ponieważ należy pamiętać, że obligacje, ich rentowności to jest zupełnie in-, inaczej się interpretuje niż standardowy rynek akcyjny albo innych instrumentów finansowych. Tutaj rentowności zachowują się od, od, odwrotnie do cen. Jeżeli rentowności spadają, to ceny obligacji rosną i na tym następnym wykresie bardzo ładnie to widać, że ceny obligacji rosną, czyli mamy do czynienia z gru-, z dużym popytem, ceny rosną, a kanał sygnalizuje, że dopiero opór jest w rejonie sto osiem dwadzieścia pięć, czyli od obecnych poziomów jest jeszcze pięćdziesiąt punktów bazowych na swobodny wzrost bez konsekwencji rynkowych i należy oczekiwać więc dalszych spadków rentowności, czyli że to załamanie na rynku obligacji będzie trwało i że załamanie pociągnie za sobą kontynuację presji na spadek cen amerykańskich obligacji. I to, co się dzieje na amerykańskich obligacjach, widać także na niemieckich obligacjach. Więc tendencja, która jest obserwowana na amerykańskich obligacjach, rozlewa się na cały świat, ponieważ jak widać na tym wykresie, także niemieckie obligacje efektem zarażenia także spadają na rentowności, czyli ceny zaczynają rosnąć. Jakie są przyczyny? Odsyłam do tego specjalnego wczorajszego komentarza, dokładnie sprzed dwudziestu czterech godzin, gdzie pokazywałem, co jest najważniejszym, wielkim wydarzeniem podczas wczorajszej sesji. Wcale to nie był F E D. Ten materiał jest tam podlinkowany w rogu. Zachęcam do tego, żeby go odwiedzić i się dowiedzieć. Drodzy Państwo, jako że mamy załamanie, mamy kolejną bardzo ważną sesję, zmienność jest ogromna, największa od marca, jak pokazywał ten wykres, to naprawdę w takiej sytuacji, w takim środowisku warto wiedzieć, jak myślą profesjonalni zawodowi traderzy i tam na dole też w opisie i w komentarzu jest link do specjalnego materiału, który rozświetli, da większą wiedzę wszystkim inwestorom, którzy nie są aż tak bardzo jeszcze e, zbyt dużym doświadczeniem, więc naprawdę zachęcam do tego, żeby się z tym materiałem zaznajamiać, żeby zwiększać szanse na sukces na rynkach finansowych, a zmniejszyć szanse na porażkę. E, wiedza po prostu jest w tym wypadku niezbędna i te materiały podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu to zapewniają. Ale jeżeli jesteśmy przy rentownościach amerykańskich obligacji, to nie rozpatruje się też ich w taki sposób, że patrzymy, co się dzieje z cenami czy też rentownościami. Jak, e, nie rozpatrujemy tylko załamania na rynku rentowności, ale także po, poszczególne obligacje pozwalają nam interpretować to w taki sposób, że zestawienia poszczególnych obligacji sygnalizują nam, gdzie jest, gdzie są o, problemy, gdzie e, jest dobrze, na który rynek patrzeć i gdzie mogą czaić się ryzyka. I pierwszy spread, na który dzisiaj będę zwracać uwagę, to spread między włoskimi a niemieckimi obligacjami. To generalnie jest wykres, który pokazuje ryzyko rozpadu strefy euro. Jeżeli ta rentowność będzie dalej spadać i te widełki, czyli spread, różnica w oprocentowaniu dziesięcioletnich obligacji włoskich i niemieckich będzie się zwężała, to w takiej sytuacji ryzyko spada, ale gdyby się zaczęło rozjeżdżać, gdyby były przekraczane kolejne ważne poziomy z ana-, e, pod względem e, tych notowań historycznych, w tym wypadku dla Włoch pierwszy taki poziom to jest dwieście pięćdziesiąt punktów bazowych, to w takiej sytuacji będzie to oznaczało narastanie problemów, w tym wypadku ryzyka kłopotów strefy euro. Na chwilę obecną widzimy trend odwrotny, więc na razie strefa euro jest bezpieczna. Jeżeli rozpatrujemy amerykańskie obligacje, to rzut oka na to, jak zachowują się amerykańskie dwójki i sam amerykański dolar na swoim indeksie, sygnalizuje, że kolejnym efektem zarażenia tego, co się dzieje na rentownościach, powinien być trend osłabienia amerykańskiego dolara. A jako że załamanie jest odpowiednim słowem do tego, co się dzieje na amerykańskich obligacjach, więc jest ogromna szansa na to, że także dojdzie do dynamicznego osłabienia amerykańskiego dolara. Na chwilę obecną, jak widzimy na tych kolejnych dwóch wykresach, testujemy ważne opory. Euro-dolar rośnie, amerykański dolar traci najmocniej od lipca, jest to fakt. Widzimy tutaj na tym wykresie bardziej krótkoterminowym, że jest testowane górne ograniczenie tej konsolidacji z ostatniego miesiąca. I gdyby się okazało, że poziom jeden przecinek zero siedem pada, to naprawdę będzie większa szansa na wywołanie mocniejszej korekty wzrostowej w kierunku poziomu jeden przecinek zero dziewięć, a nawet poziomów usytuowanych wyżej. A teraz kolejny wykres, który pokazuje bardzo ciekawą zależność. Jeżeli rozpatrujemy amerykańskie obligacje, to warto je porównywać do niemieckich obligacji i spread między dziesiątkami Niemiec i Stanów Zjednoczonych pozwala nam także odpowiedzieć, co jest teraz głównym driverem tego, co się dzieje na amerykańskim dolarze, na głównej parze świata. Zobaczmy wykres ostatnich pięciu lat. Za każdym razem, kiedy ten spread się zmniejszał, rosła presja na rzecz umocnienia europejskiej waluty, a kiedy spread się rozszerzał, występowała presja, rynkowa presja na to, żeby amerykański dolar się umacniał. Na przestrzeni ostatnich miesięcy, w ostatnim czasie obserwowaliśmy takie zjawiska i warto je porównać na tym wykresie, który teraz jest w tle. I teraz, kiedy te rentowności zaczynają powodować, że ten spread się zmniejsza, występuje presja na rzecz umocnienia europejskiej waluty. Naprawdę, jeżeli będziemy dalej rozpatrywać prognozy dotyczące tego, czy euro-dolar pójdzie dalej w górę, to warto tym spreadem właśnie się posługiwać, żeby obserwować, jaki jest wpływ czynnika związanego z obligacjami na amerykańską i europejską walutę. Naprawdę warto wiedzieć zdecydowanie więcej i ten wykres warto sobie zapamiętać i także sobie śledzić, ponieważ no, jest to źródło wiedzy dostępne dla każdego. No i długoterminowy wykres bardzo ładnie to pokazuje. Za każdym razem, kiedy te tendencje, fale długoterminowe występują, widzimy tendencję odpowiednią na spreadzie między włoski, między niemieckimi a amerykańskimi obligacjami. No i teraz Kolejnym efektem zarażenia tego, co się dzieje na amerykańskich obligacjach, powinien być ruch na jenie japońskim. Jen japoński nie lubił, kiedy rentowności szły w górę, ale powinien lubić sytuację, kiedy te rentowności spadają, czyli mamy załamanie na rynku. I moim zdaniem właśnie w takiej sytuacji teraz się znajdujemy. Dlatego też to załamanie na rynku obligacji amerykańskich, czyli spadki rentowności, wzrosty cen, jest wielkim zagrożeniem dla tych wszystkich, którzy grają przeciwko jenowi japońskiemu i powinno zwiększać szanse na sukces tym wszystkim, którzy mają długie pozycje w jenie japońskim, czyli grają na spadki poszczególnych par związanych z jenem. Poziom sto pięćdziesiąt na parze dolar do jena jest w tym wypadku punktem odniesienia. Dzisiaj także mieliśmy decyzję Banku Anglii w sprawie stóp procentowych. Tutaj niewiele się zmieniło, ale znalazłem ciekawy wykres pokazujący rzeczywiste stopy procentowe w porównaniu do pary euro do funta brytyjskiego i widzimy, że te zmiany bardzo ładnie pokrywają się z tym, co się dzieje na parze euro do funta brytyjskiego, chociaż tam cały czas i od kilku lat już jest konsolidacja, dlatego też para taka jak kabel, czyli funt do dolara, zachowuje się generalnie tak jak sam euro-dolar, więc w tej sytuacji, którą rozpatrujemy teraz, jest większa szansa na to, że, te, że ta para, czyli funt do dolara, pójdzie w górę niż będzie spadać. No i oczywiście kolejną konsekwencją, kolejnym efektem zarażenia tego załamania na rynku amerykańskich obligacji, czyli spadku rentowności, wzrostów cen, powinien być dalszy ruch, popyt, wzrost popytu na ryzyko na indeksach giełdowych. Teraz przechodzimy do giełd papierów wartościowych. Zagrożeniem dla giełd były rosnące stopy procentowe, więc oddaleniem tego zagrożenia jest sytuacja, kiedy mamy załamanie na rynku rentowności amerykańskich obligacji. Dlatego też jest ogromna szansa, że będziemy świadkami kolejnej ładnej sesji. A jeżeli zostaną przekroczone te poziomy oporu, na których teraz jesteśmy, średnia dwustusesyjna, najbliższe kolejne opory, to rynek zauważy, mając na uwadze cykl prezydencki, mając na uwadze wzrost gospodarczy, perspektywy wzrostu gospodarczego, mając na uwadze to, jak zachowuje się rynek generalnie w końcówce te, każdego roku, że jest ogromna i rosnąca szansa na to, że rajd Świętego Mikołaja właśnie teraz się zaczyna, że indeks giełdowy, bez względu na to jaki, w tym wypadku indeks Standard and Poor's, będzie wyciskany tak wysoko, jak tylko się da na, na końcówkę tego roku. No i moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że właśnie takie zjawisko będzie obserwowane. A jutro, jak wiemy, mamy dane z rynku pracy. Wczoraj prezes Powell zasugerował, że tym razem rynek powinien e, interpretować dane w taki sposób, że im są one gorsze, czyli pokazują słabe wyniki gospodarcze, tym lepiej dla giełd papierów wartościowych. Więc jeżeli jutro do, poznamy dane, które będą słabe, bardzo słabe, to jeszcze bardziej wzrośnie prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami wzrostów indeksów giełdowych. E, I moim zdaniem E, taka szansa na to jest duża i będziemy jutro w komentarzu będziemy do tego bardziej wracać, ale chciałbym zwrócić uwagę na też ciekawe wnioski płynące z raportu podsumowującego zachowanie wskaźnika Non-Farm Payrolls w ostatnim czasie względem procesów gospodarczych. No i z tego raportu wynika, że nawet odczyty, które pokazują te payrollsy powyżej dwustu siedemdziesięciu tysięcy, nie dają wcale gwarancji, że nie będzie recesji w amerykańskiej gospodarce za około dwa miesiące od takiego odczytu. Więc jeżeli jutro okaże się, że, te, że ta wartość jest większa niż dwieście siedemdziesiąt tysięcy, to oddali się w, takim w takiej sytuacji szansa na recesję amerykańskiej gospodarki na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i takie są wnioski płynące z tego wykresu, plus w sytuacji nawet kiedy mamy do czynienia z trzecią rewizją danych makroekonomicznych, które już uwzględniają praktycznie wszystkie wydarzenia w gospodarce w ostatnim notowanym miesiącu. Jeżeli indeksy giełdowe pójdą w górę, jeżeli euro-dolar pójdzie w górę, to relatywnie mocniej powinny się zachowywać europejskie parkiety. Widać to już teraz po zachowaniu indeksu DAX, ale także widać, że europejskie akcje stoją przed szansą wybicia się górą z tego kanału spadkowego o kilkutygodniowej historii. Moim zdaniem to, to jest scenariusz bazowy, więc yy, kolejnym, tak jak powiedziałem, efektem załamania na rynku obligacji powinna być presja na rynek akcji, a w szczególności na spółki technologiczne. To właśnie spółki z indeksu DAX, sam indeks DAX powinien relatywnie mocniej rosnąć w sytuacji, kiedy takie załamanie rentowności amerykańskich obligacji będzie trwało niż te spółki z tradycyjnej gospodarki. Jak wiemy, kolejnym rynkiem, który powinien doświadczać dużej zmienności na załamaniu rynku obligacji, powinna być cena złota, ale jako że równolegle trwa ryzyko geopolityczne związane z konfliktem na Bliskim Wschodzie, dlatego złoto teraz żyje swoim życiem i moim zdaniem należy go wykluczyć jakby z analizy tego, co się wkrótce może wydarzyć na fali za zmian na amerykańskich obligacjach. Natomiast jeżeli rozpatrujemy rynek surowcowy, to patrz, patrzmy bacz, bardzo bacznie na zachowanie miedzi, bo względem poziomu osiem tysięcy sto dolarów tu się jej nic nie zmienia. Ropy naftowej, czy ona równolegle spada, ponieważ jeżeli tak się stanie, to popyt na ryzyko będzie miał kolejne wzmocnienie presji na to, żeby atakować, oraz yy, ceny gazu. Jak widzimy, cena gazu zachowuje się bardzo podobnie w ostatnich dniach jak ropa naftowa, więc jeżeli ropa naftowa będzie spadać, to prawdopodobnie cena gazu także będzie spadać. W tym wypadku punktem odniesienia jest poziom pięćdziesiąt euro za megawattogodzinę i wykres bardzo ładnie to pokazuje. Plus efektem załamania na rynku obligacji na wzrost popytu na ryzyko w skali globalnej powinna być także reakcja Bitcoina, wzrost tej najbardziej popularnej kryptowaluty. Ja spodziewam się, że najbliższe opory w rejonie trzydzieści sześć tysięcy dolarów zostaną pokonane i tendencja wzrostowa będzie dalej e, trwała. No i dzisiaj poznaliśmy także serię ciekawych danych makroekonomicznych. Najciekawsze moim zdaniem były te o październikowych wynikach niemieckiej gospodarki, jeżeli chodzi o rynek pracy. E, nikt nie prognozował, że będzie tak słabo na niemieckim rynku pracy. Ilość nowych bezrobotnych podskoczyła względem najbardziej pesymistycznej prognozy, co widać na tym wykresie, ale teraz, kiedy złe dane są interpretowane jako dobre dla giełdy papierów wartościowych, więc te dane moim zdaniem należy interpretować pozytywnie. Poznaliśmy także wskaźniki P M I dla sektora przemysłowego za październik dla strefy euro i porównujemy je oczywiście między różnymi krajami, między Stanami Zjednoczonymi, ale dla nas najciekawsze są te relacje między danymi ze strefy euro, a naszymi tutaj regionalnymi. No i właśnie, przechodzimy teraz do polskiego rynku. Poznaliśmy dzisiaj także dane o, e, tym wskaźniku P M I dla sektora przemysłowego za październik i okazało się, że są one lepsze niż zakładały, e, prognozy, co sygnalizuje, że drugie uderzenie spowolnienia gospodarczego utworzyło swoje ekstremum właśnie na przełomie drugiego i trzeciego kwartału tego roku i teraz zaczyna się nieśmiałe ożywienie. Podobną, ale nawet lepszą tendencję obserwujemy na Węgrzech, gdzie wskaźnik przekroczył nawet poziom pięćdziesięciu punktów, oddzielający strefę rozwoju od strefy recesji. Na Węgrzech jest pod tym względem lepiej, a najgorzej oczywiście w Czechach. Czechy cierpią najmocniej, tam wzrost gospodarczy nie doprowadził nawet do zanegowania wszystkich negatywnych skutków tego wydarzenia sprzed trzech lat, więc tutaj nie, czeska gospodarka po prostu cierpi, widać to także na tym wskaźniku. No i oczywiście efektem załamania na rynku rentowności, e, amerykańskich obligacji jest to, co się dzieje na polskich obligacjach. Tutaj rentowności także spadają i szykujemy się już do punktowego testu wsparć, czyli minimów, które były ustanowione w wakacje w tym roku. Moim zdaniem jest spora szansa na to, że będziemy je łamać. W przyszłym tygodniu mamy, e, Radę Polityki Pieniężnej. Będziemy patrzeć, jakie są, są szanse na dalsze obniżki stóp procentowych i w tym wypadku jest to dobre zjawisko, plus te dane o inflacji sygnalizują, że naprawdę jest potencjał ku temu, żeby te rentowności jednak dalej spadały. No i teraz, kiedy rozpatrujemy te spready między różnymi obligacjami, warto także patrzeć, co się dzieje na spreadach polskich. Spread polskich obligacji do Niemiec i do Stanów Zjednoczonych pokazuje, że spada ryzyko Polski, ponieważ ten spread się zwęża. Inwestorzy czują, że tu jest bezpiecznie w Polsce, że nie ma żadnych problemów w sektorze finansów publicznych. Dane bardzo ładnie pokazują, że tego ryzyka nie ma, że jest raczej szansa na pozytywny rozwój sytuacji niż negatywny i naprawdę tutaj zachowanie polskiej obligacji jest nawet lepsze niż to, co się dzieje na świecie. Plus yy, patrzmy na to, co się dzieje na innych polskich aktywach. Przede wszystkim na rynku złotego. Umocnienie złotego trwa. To jest klasyczna reakcja na zachowanie euro-dolara. Jako że jest szansa na dalsze wzrosty euro-dolara, to jest także szansa na dalsze umocnienie krajowej waluty oraz także na giełdę papierów wartościowych. Chociaż trochę jestem dzisiaj rozczarowany Zachowaniem polskiego parkietu. Spodziewałem się punktowego testu poziomu dwa tysiące dwieście punktów. Na razie się to nie udało, raczej ma przewagę lekka, ma, mają, ma lekką przewagę podaż, ale generalnie nie zmienia to, e, punktu widzenia, e, w nieco szerszej niż intradayowa, a po, z, z nieco szerszego punktu widzenia niż ten krótko, krótki termin. Indeksy giełdowe powinny dalej rosnąć, a na koniec chciałbym pokazać najciekawszy wykres odnośnie polskiej giełdy, czyli porównanie, jak zachowuje się indeks WIG dwadzieścia względem euro-dolara. I tutaj jak na dłoni widać, że jeżeli euro-dolar spada, czyli amerykański dolar się umacnia, to giełda papierów wartościowych spada. Bez względu na to, kto w Polsce rządzi, jaka jest polityka fiskalna, monetarna. Nie ma to większego znaczenia. Ale kiedy euro-dolar rośnie, to występuje także presja na rzecz wzrost polskich akcji, bez względu na to, kto w Polsce rządzi, jaka jest polityka fiskalna, monetarna. Więc wniosek jest taki. Jeżeli załamanie na rynku amerykańskich obligacji powoduje teraz wzrost presji na wzrost euro-dolara, czyli na osłabienie amerykańskiego dolara, to to załamanie na rynku obligacji sprzyja także temu, żeby warszawska giełda papierów wartościowych kontynuowała wzrosty. I moim zdaniem jest to jeden z najważniejszych wniosków, jaki można wysnuć na podstawie tych wykresów, tych wydarzeń i tej całej analizy. Naprawdę moim zdaniem powinniśmy się bardzo cieszyć, ponieważ jest szansa naprawdę na wielki, potężny wzrost warszawskiego parkietu. Warunek jest jeden: wzrost euro-dolara. Drodzy Państwo, i w tym miejscu jeszcze raz zachęcam do tych specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. W pierwszej kolejności oczywiście, jak myślą zawodowi traderzy w sytuacji takiej, kiedy mamy ogromną zmienność, oraz zachęcam do tego, żeby zapisywać się na to darmowe wydarzenie, te webinary pod tytułem X T B Investing Masterclass już za kilka dni będzie miało miejsce. Naprawdę warto wiedzieć zdecydowanie więcej. Linki do zapisu do tych wszystkich materiałów są tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy. Przypomnę, dzisiaj po sesji amerykańskiej będzie specjalny, krótki, dziesięciominutowy live z, z działem pytań i odpowiedzi, więc zachęcam do tego, żeby po dwudziestej pierwszej także odpalić kanał. Będziemy wiedzieć zdecydowanie więcej i analizować to, co się dzieje po sesji w Stanach Zjednoczonych. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu, trzymajcie się, cześć!